Siema, siema. Tak dokładnie właśnie jest yy, Brawl Stars na kanale. I naprawdę przepraszam wszystkich, z, dl, którzy woleliby horror, ponieważ horror miał być na kanale, ale że nic nie działa i nic nie mogę n- załatwić. Naprawdę horror chciałem bardzo nagrać i teraz trochę jest mi smutno, bo nic nie działa i myślałem, że naprawdę nagram. Miałem to w planach już y, dawno, żeby był horror, ale wszystko nic nie działa. Czekajcie, co mi się dzieje? Yy, I jest niedobrze. To muszę nagrać niestety Brawl Stars horrorowy, znaczy horrorowy, Halloween, Halloweenowy update i jestem niezadowolony, ale i tak zagram. W sensie to raczej, czemu jestem niezadowolony? Jestem niezadowolony z tego powodu, bo myśl, myślę, że widzowie raczej wolą horror obejrzeć niż y, taką grę słabą dla pięciolatków. Yy, tak, i dla tych, co nie wiedzą, o co chodzi w tym nowym trybie, to tak, cały czas tracimy H P i leczymy się, zadając innym H P. Yy, tak, jest to tryb bardzo trudny. Yy, tak, jest trudny, prawie się nie da wygrać. Yy, bo zawsze coś jest nie tak. Więc jest taki trochę wampir, że tak powiem. Tryb wampirzy. Dobra, ale zabiłem kogoś, czyli że teraz mam full H P, ale mam jeszcze cztery tego. cztery power cube'y. To jest dobrze. Dobra, chwila. To wygląda tak, że nie możemy się, nie, możemy się uleczyć tylko tym, co mamy. Jest, dobrze. Dobra, czy on um, może ma, ma szansę umrzeć? Tak, ma szansę umrzeć. Bo się nie uleczy. Czym on się leczy? Przepraszam bardzo. A dobra, dostałem trochę. To pewnie... Dobrze! Ło! Wow! Nie wierzę. Mój drugi, drugi raz wygrałem na tym trybie. Ten tryb jest naprawdę drugi. Drugi, trudny jest naprawdę. I że mi się udało wygrać, to jest to, nie spodziewałem się. Ym, tak, bo możemy zrobić tak. Yy, weźmy jeszcze może kilka razy na tym trybie spróbować. Ale zaraz sobie zagramy. Spróbujmy teraz Dynamike'iem.
Chwila, na której... Na... Jakim cudem na Dynamaj... Dynam... Co? Dynamajkiem mam wyższą rangę niż nim, co jest bardzo dziwne. Niż Barleyem, chociaż Barleyem grałem, tak mi się wydaje, więcej. Nie wiem, czy więcej, ale no, no, bardziej mi się Barley tak podobał, zawsze wolałem Barleya. Nie wiem, jakim cudem mam taką niską rangę na Barleyu. I chyba jakoś źle nim nie grałem, tak, więc... No nie wiem, bo tutaj trzeba myśleć taktycznie, bo się nie uleczymy. I uważam, że takie postacie, które mogą rzucać nad murami, są tutaj na pewno lepsze, ponieważ yy, nie trzeba blisko iść, jakoś podchodzić, można sobie za, za ściany rzucić, a każde uderzenie to jest jakieś H P, bo jak nie uderzymy, to będziemy tylko tracić. Tak czy owak będziemy tracić, ale zawsze to co innego jest. Dobra chwila, bo mam... Nie mam szans za dużo, za bardzo. No się nie udało, ale dobra. Jest to trudny tryb, ale może niektórym się podobać. Mi się tak średnio podoba. Znaczy, co by tu powiedzieć, no... No jest na pewno wymagający umiejętności, chociaż można też jakoś taktycznie rozegrać, tak? O, i jakiś gangster mnie może zabić, bo jest... Więc musimy zabijać przeciwników. Jak zabijemy, to już jest... Jesteśmy na... On umarł? A, wyszedł z gry chyba. Yy, jesteśmy na wygranej pozycji. Yy, bo mamy całe H P, czyli jeśli kogoś zabijemy... Ten wyszedł, czy co? Czy zabiłem go? Dobra. Yy, jesteśmy na wygranej pozycji, jeśli kogoś zabijemy, bo mamy full H P i mm, przez jakiś czas nie musimy się przejmować. Dobra, trzech zostało. Dobra, Rosa ma... O nie, Rosa jest szybsza. Oj, oj, się zablokowałem, no i się skończyło. Ajajaj. Ale dobra, zobaczę do końca. Yy, film, znaczy film, no chcę zobaczyć do końca rozgrywkę. No. No i zawsze przecież, no już tutaj można uniknąć pięciolatków kampiących się w krzakach, ponieważ jak będą się kampić, to umrą, więc ten tryb jest tak jakby na pewno dla bardziej lepszych graczy, którzy nie będą siedzieć w krzaku, jak w tym trybie. Ale weźmy sobie, zróbmy to może na nagrody razy trzy i weźmy może, kogo by tu wziąć. Weźmy... Yy, Weźmy może Bo, bo jest całkiem dobrą postacią. Jeszcze chcę trochę się nim lepiej nauczyć grać trochę, chociaż i tak mam trochę wysoką rangę, uważam, że za wysoką.
Live strong as the mountains.
Dobra, gość, ga, gość gra tikiem, więc y, mamy raczej y, większe szanse w takim składzie. No tak, na trzy trzy mu, znaczy tik jest naprawdę, może być bardzo dobrze wykorzystany. No już trochę nawet... Oj, oj, oj.
Only new beginnings.
Chyba ten człowiek jest całkiem dobrym
I am guided by the spirits.
graczem. Oj, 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 no nie, no nie, nie zadałem mu prawie żadnego tego. Dobra, zaraz to teraz ym, tak, muszę przynajmniej do niego dojść, a on nie jest taki szybki, bo... Oj, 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 nie, dobra. No co, jakim ten gość jest koksem?
I fight for my ancestors.
Dobra.
There is no end, only new beginnings.
Dobra, rzucę mu strzałę ym,
Live strong as the mountains.
tą ultem. Tak, znalazłem właśnie buga. Teraz mam wycelowane ulta, mam wycelowanego i tak wystrzelę normalną strzałą. Tak, nie naprawili tego. Dobra, chwila, rzucę mu tam tak strzałę. Dobra, okej, dostał. dwadzieścia cztery jest całkiem nieźle, procent jego H P. Oj, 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 nie, nie, nie. No dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dobrze jest. Okej, okej, dobra. A nie, no nie, no trochę mo- mogło być szybciej, ale przynajmniej wygraliśmy. Nie patrzyłem na czas, trochę zignorowałem czas, ale myślałem, że będzie lepiej. Dobra, weźmy sobie to, weźmy sobie to.
I teraz co? Yy, wiecie co to oznacza, jak mamy to, czyli mamy soczek i Shelly, to to już jest mega proste, to jest najprostszy tryb, soczek plus Shelly, to nie ma szans na przegranie, tylko że ten soczek trzeba otrzymać, tak więc nawet jak... O, Spike, dobra, zobaczmy, a Spike jest lamusem i się boi. Chociaż nie wiem, co on chce zrobić, czy on chce się bić, czy co? Co? Spa- Okej. Spike jest... Spike wygra z Shelly na blisko na pewno, dobra. Minus sześć, o nie. Ja nie, nie, nie spodziewałem się tego, że ym, Spike wygra z Shelly na blisko. Dobra, ten gość też jest Tom. Się boi, dobra. Znaczy skrzynek nie trzeba zbierać w tym trybie, ponieważ nie jest to takie ważne jak w innych trybach. Dobra. Okej. Ajajaj, no. To jest tylko... Ta, no, czy nadal jest plus, plus pucharki, ale to nadal wychodzi na to, że... Znaczy na H P nie zwiększa, zwiększa damage. No już mogłem sobie odpuścić, ale chciałem te trzy te power cube zebrać. Bo stwierdziłem, że ma tu sens. Dobra, weź sobie to jak chcesz. No ja nie mogę, co za pięciolatek pasożyt. Nie, no minus sześć, no chyba was coś ten na głowę, coś, coś tak. No, powiem tyle, no czy z, ho z horroru raczej nic nie wyjdzie, chociaż bardzo bym chciał, żeby wyszło. Yy, ale no... No jest jak jest, no nic się nie dało zrobić, no. Odcinek chciałem, żeby był, ale... No chodź, no. Super, Pam jest, yy, ale Pam nie jest takim, chociaż... Może jest, bo się zbliża, może być zagrożeniem. Pam i tak nie powinna raczej wygrać na blisko ze mną, chociaż ma większy, ma więcej power cube'ów.
Oj, oj, oj. No czemu ktoś... Ja nie mogę, jak można być takim debilem? Nie, serio. Ktoś się teamuje i, i potem... Ja nie mogę, co za debile. Ja, nie ma to jak oszukiwać ludzi.
Let's go get him.
Dobra, nie, nie ma. Teraz chyba włączę tryhard pięciolatka i będzie. Dobra. Ja się nie teamuję, bo wszyscy są... Czasami ludzie się teamują, czasami się nie teamują, ale tu chodzi o to w tym trybie, żeby nie zbierać klejnotów, tylko czekać na tego. No <laughs> nie wiem, co ten gościu się stara osiągnąć. No on ma ulta, może zrobić wszystko. A Kruka bym se zabił, bo Kruk, Kruk nie jest dobrą postacią. Znaczy Kruk się nie nadaje do grania, zwyk... Znaczy ja uważam, że Kruk nie jest taki dobry. Oj, oj, oj! Przeliczyłem się. Daryl jest jednak mocny. Znaczy Daryl jest naprawdę dobrą postacią, bo sam se ładuje ulta na przykład. Ale myślałem, że może jednak dam radę. Dobra, jeszcze... Nie, była szybsza. Dobra, dobra, no to jak nie, nie Shelly, to spróbujmy Bullem. Może jest niższa ranga, która jest ranga na Shelly? dwudziesta pierwsza cały czas. No trochę nisko jest ta ranga na Shelly, mogłaby być wyżej, bo dwudziesta pierwsza to jest dosyć niska, ale... Znaczy, ale, no, no może nie jest niska, tylko jest... Znaczy niska, no niska teraz jest niska, no jak jest trzydzieści pięć, ranga do trzydziestej piątej, to kiedyś, może teraz już nie jest wysoka, no jest niska, jest niska, bo może powinienem mieć wyższą, chociaż jest trudno na rangach już wbijać. Na wysokie rangi to zawsze jest trudniej, ale teraz to już jest bardzo trudno. Aha. No nie, no mało, mało tego, mały zasięg.
E, powiem tyle, jeśli ktoś uważa, że nie skorzystałem na tym, bo nikogo nie zabiłem, to właśnie skorzystałem, bo nikt mnie nie zabił. Tylko się ludzie ode mnie przestraszyli się mnie, ale o... Okej. Dobra, tam ktoś jest, ale czy... Ajajaj, dobra, ktoś jednak jest mądry. Ten ktoś oszukuje? Nie oszukuje, dobra. Dobra. Okej, uciekłem se, teraz może się uleczę szybko. Gdzie może być soczek? No nie! No przecież nie mam szans z nim teraz. Nie wiem, właśnie to jest trochę dziwne, bo on ma zasięg prawie przez całą mapę. Dobra, ona... Nie, spokojnie. Oj, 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 co to było? Ja nie mogę, ludzie z krzaków. Czwarty byłem, tak? Oj, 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 trochę słabo, ale może osiemnastą wbiję dzisiaj. O, chociaż nie wiem. Chciałbym wbić osiemnastą dzisiaj, ale nie mam z nim szans chyba. No, z tym to na pewno nie mam szans. Dobra, to jest nieważne, czy mam szansę, czy nie mam szans. Ważne jest to, czy pojawi się soczek, czy nie pojawi się soczek. Bo to wszystko zależy od soczku. Soczek jest najważniejszy. Oj, oj, oj! Nie. Nie, no nie wierzę, no. Myślałem, że zrobiłem trzysta I Q. Nie zrobiłem trzysta I Q. Dobra, jest jeszcze jedna postać, bo to są wysokie rangi, które chyba lepiej grają ode mnie, bo ja jakoś tej gry nie, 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 w sensie, że Brawl Stars, nie uważam tej gry, że za taką, którą trzeba grać miliony razy i cały czas. Jakoś nie jest to dla mnie najciekawsze rozwiązanie z życia, żeby grać w Brawl Stars. Wolałbym na zagrać na przykład w horror, bardzo żałuję naprawdę, no, no, no nie wiem, no trochę szkoda, bo chciałem ten horror nagrać, ale No jeden był możliwy, ale jakiś też, znaczy jeden był możliwy. No nie był, znaczy był mm, ciekawy. No może był ciekawy, ale no nie do oglądania, bo tam jeszcze nie rozumiem. Yy, nie rozumiem i tam właściwie przegrywam, bo nie rozumiem zasad. Chyba jest... A, a dobra, nieważne. Nie będę tutaj jęczał, tylko po prostu... O nie, no Crow dostał tego. Crow, do... Crow dostał tego. O, co myśli ten gość, że ma jakieś szanse. Ma szansę. Dobra. Cztery. Okej, dobrze. Wykorzystałem soczek, bo teraz mam pięć power cube'ów i mogę zrobić z tym, co mi się podoba. A co mi się podoba, to mogę zaczekać na następny soczek, ale jak soczku nie będzie, to z przeciwnikiem też mogę fajnie wygrać. O, Crow. No Crow ma, ma średnie szanse. Nie, nie, nie. Nie. Piper. Piper. Piper z soczkiem to w ogóle nie powinno być. Dla Piper soczek powinien być niedostępny. Nie, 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 nie ma takiej możliwości. Kto dostał so-? Czemu on dostał soczek? On miał więcej. Wszystkiego. Ale ten, dla Piper, Piper w ogóle już, przecież ona może czasami zabić z daleka na hita, co jest w ogóle nie, nie, nierozumne. Kto to w ogóle wymyślił tą postać, ale z soczkiem, z soczkiem to nie ma szans, żeby nie zabić na hita, to jest, to są jaja, patrz, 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 idzie sobie takie coś, idzie sobie takie coś. Yy, dobra, teraz ja nie rozumiem logiki tego człowieka. Chociaż nie. Gra Piper i się boi. Znaczy może nie wiem, czy się boi, ale jakoś tak mało agresywnie gra. Znaczy rozumiem, że trzeba odchodzić, jeśli chodzi o Piper, ale tak średnio agresywnie gra. Grając Piper, grając Piper to właściwie nic nie trzeba robić, tylko Piper to można grać jedną ręką nawet. No ogólnie w Brawl Stars można grać jedną ręką, ale ogólnie uważam, że Piper nie ma za, za bardzo, nie jest ciekawą postacią, bo jest denerwująca bardzo, jeśli się chodzi o to, żeby grać. Dobra, nie mam szans. Nie, no nie, za dużo, za dużo. Dobra, czy zamierza? Dobra, nie zaatakował mnie.
Face the fury!
Dobra, jest on szybszy, ale... Dobra, gościu ma, nie masz szans chyba. Dobra, chociaż może uciec, no może uciec. Czy się opłaca? No ma on, mm, czy ma większe szanse? Miał nie mieć szans, ale że jest... Ale se uciekł, to stwierdziłem, że nie będę go gonił. Nie. Dobra. Nie! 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 Nie wierzę w to. Kliknąłem ulta, ale ktoś mnie zabił w trakcie trwania ulta prawie, no, no, no nie. Dlaczego? Dobra, uważam, że to jest pora na zakończenie odcinka, chociaż nie, raz jeszcze ten tryb. Zagramy i zagramy go. Może być. Czy nie? Czy nie? Może, dobra, jedziemy. E, tak. Ostatni raz ten tryb, który jest naprawdę trudny, ale wygrałem na odcinku, co się... To jest dziwne, co się nie zdarza wygranie na odcinku raczej. Co, no, no, no ciekawie. Oj, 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 oj. Właściwie ta postać jest całkiem dobra, jeśli chodzi o ten tryb, może być. Powinniśmy zawsze atakować. Jest, jest dobra. Trochę ukradziony, ale... Dobra, on czy ma szansę, ma szansę jakieś, ale... Strzelaj, czy to mnie będzie leczyć? Czy mnie będzie leczyć, leczyć wieżyczka? Czy mnie leczy? Bo ja nie wiem, czy mnie leczy. Dobra. Choć, no nie. Ten, kto ma mniej H P, jest na przegranej pozycji, chyba że zaatakuje. Ale raczej nie zaatakuje. Powiem tyle, dlatego, że ten, kto jest na, bo ma mniej H P, to i tak będzie musiał umrzeć, więc albo zaatakuje, albo umrze sobie. Yy, sam, tak, dobra, to jest tyle. Wiem, że nieciekawy odcinek, bardzo chciałem nagrać horror, ale nie wyszło, niestety. Może wyjdzie do czwartku, albo będzie trochę spóźniony. Dobra, spóźniony będzie prawdopodobnie... Dobra, mogę zaakceptować. Mo-, prawdopodobnie będzie spóźniony. Znaczy, jest tak, albo, bo raczej nie ma opcji, że w ogóle nie będzie. Albo może, może mało prawdopodobne jest jakieś czterdzieści procent na to, że będzie przed.
Jeszcze przed trzydziestym pierwszym, a yy, no a reszta procent to, że będzie spóźnione, bo raczej no nagram, nie wiem, może być spóźnione dużo. Raczej nagram.
By the spirits.
Dobra, elo, elo.